Jestem Kowal w dzisiejszym odcinku razem z...
Bartkiem, czyli ja.
A z nami jeszcze jako kamerzysta jest...
Zombix, no Zombix, możecie znać.
Zombie Games.
No, możecie go kojarzyć z dwóch kanałów Zombie Gaming
Zombie.
i dzisiaj nagrałem dla was Football Challenge!
Football Challenge, tak.
Dobra, i mamy trzy konkurencje, czyli będzie strzał w poprzeczkę z trzech pozycji, strzał w słupek z trzech pozycji i kręcenie się tak o. Tak o.
I trzeba potem trafić.
No.
No.
Wow.
Także no, będzie ciężko. I kręcimy się tak, będziemy 20 razy.
No, jeszcze nie mówcie, że jestem słaby w poprzeczkę, że nie trafię, bo po prostu ja jestem po wypadku crossem, więc jestem cały pobierany i mnie wszystko boli, więc wybaczcie.
Także. No. Nie na moim, nie. Chłopak kolegi jedzie sobie się i...
Tak. I się wywaliłem i niestety mam wszystko pobierane i mi wybaczcie, że nie będę trafił poprzeczki.
Dobra, koniec z tym, lecimy z pierwszą konkurencją.
No to 3 po 3 i
Trzecia.
Dobra.
Bartek zaczyna, uwaga, pierwsza pozycja.
Dobra. Strzelasz.
już strzelam. Jak widzicie, jest pierwsza pozycja, są trzy pozycje. Więc z pierwszej pozycji.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ach, nie trafił.
Dobra, jest druga. Nie mówcie, że tu, kupiłem od Krzyka, bo dużo youtuberów nagrało Football Challenge i my również postanowiliśmy.
A może nie wiem, czy to dobra. Albo może mi się uda.
No kopnij to! A Bartek ma problemy z kopaniem, jak widzicie, więc tutaj
O, udało się.
Chciałem trafić.
nie obwiniajmy go po prostu.
Ta trzecia była.
No i trzeciej pozycji będzie strzelać. I piłka leci, uwaga, piłka leci!
Ach, na środek. Dobra.
Dobra, teraz ja.
Teraz Kowal.
A ty mi się z pierwszej pozycji uda, bo ja mam takiego trochę lepszy. Cześć, witajcie. Dobra. Kurde się boję.
A, <laughs> przeleciała.
Ja nie trafił.
Dobra, ale widzicie, jeszcze żyję, jeszcze żyję.
Lecimy dalej.
Druga pozycja to jest tu chyba, nie?
No tu chyba.
Kurde, taki mały odstęp. Dobra, ja pewnie nie trafię. Ale spoko.
Nie trafił.
Kurde. Bo mogłem tak samo podnieść.
Te bramki są takie pechowe, że piłka utyka.
Dobra, dawaj, trzecia pozycja. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy.
Prawie.
Ach, nie trafił.
Prawie.
I teraz kolejna konkurencja. Z tych samych pozycji trafiamy w słupek.
Wow! Dobra. 0-0 w pierwszej konkurencji. Trzeba trafić w słupki, ale to stąd.
Bartek!
O, przecież stąd tędy musisz trafić.
Halo.
No zresztą. Z pierwszej pozycji nie wiem, kto będzie trafił z pierwszej pozycji, ale spoko.
To było proste.
Kurde.
I nie dawajcie łapy w dół, że nas nie wyszło, po prostu jest pogoda taka, jaka jest i...
No ej. Ona nie chce, kurde, się trzymać.
No strzelaj od razu.
No Bartek. Radio Mix.
Czy wy widzicie tą upartą piłkę? Był. A jeszcze przypominam, że będę miał swój kanał. Będzie się nazywał Radiomix.
No, pamiętajcie to? Radio X Pompa.
Bez Sylwestra.
Najlepszy gap. No.
I gdzie była ta trzecia pozycja?
Tutaj.
Gdzie nie? Chyba.
Bartek taki omylny dzisiaj, że to niemożliwe. Ale no daj radę, ja też jakoś tak kurde. Będą kulisy z tego również.
Ach, jedno trafienie.
Ja pier.
Ty przekląłeś?
Nie, ja powiedziałem ja pier. A to nie jest coś takie.
Wiem,
No co? <laughs> Idzie kowal i pierdzi.
Dobra, teraz ja będę miał pecha, bo ja po prostu nie umiem. Ale dobra, co stąd? Tutaj to jedziemy.
A jeszcze jest potem konkurencja sam na sam z bramkarzem.
O. Dobra.
Przepraszamy za samochody, ale wiecie.
To jest publiczne boisko.
Janusz. O, trafił.
I trzecia pozycja, uwaga.
I trzeciej pozycji kowal strzela.
Pewnie nie trafię, ale bym farta dostał dzisiaj.
Kurde.
O, nie trafił.
Ale farta.
Tak samo jak Bartek. 2-2, czyli znowu remis.
Ej, ja swoją czapkę ustawię i około dzisiaj będziemy kręcić 10 kółek. Stój, żeby na przykład tu, a piłka będzie tu, żeby, a nie na przykład tu, żeby potem się, że potem, no, żeby potem już nie być na fazie, żeby po prostu piłka była dużo, żeby bliżej, żeby ta faza nie minęła.
Dobra, idźcie po piłkę. Dobra, więc krótka przerwa, zaraz wracamy. Dobra, już jesteśmy z powrotem.
Dobra, no i teraz się trzecia.
Jak kręcimy wokół mojej czapki, aha, no to najpierw sam na sam.
Nie, jeszcze sam na sam. Tak.
To ja pierwszy.
Dobra, i zaczynamy gdzieś. Dobra.
Uważaj na moją czapkę.
No to co, lecimy. Każdy ma po trzy okazje.
Jakby były szumy, to przepraszamy, bo akurat wiatr wieje.
Kurde.
I nie trafił.
O! Kurde, ale było blisko, powiem wam.
Jeszcze dwie szanse.
Było blisko, powiem wam.
Leci piłka. O, ja <laughs> poleciała.
Jeszcze masz dwie szanse.
O, trochę się nabiegamy. No dobra, ja już lecę.
Ła!
Ja!
Jeszcze jedna szansa.
Co to było?
Jeszcze raz. Nie będzie. Ja muszę. Nie ma. Dobra, ja teraz?
Jeszcze mogę iść. Dobra, jeszcze mogę iść.
Bartek, musisz złapać tą piłkę.
A. Dobra, czyli ja 0 punktów, teraz ja na bramkę. Kurde. Dobra, czyli 0-0 dalej.
Najlepsza konkurencja będzie jak kręcenie.
O kurde, co z takiego blisko?
A to?
Nie, ja od czapki zaczynałem.
Ja pier! Ale na linii. Muszę złapać!
To więc ci podaję, idę dalej. I od czapki zaczynaj.
Jeszcze raz. Bo nie złapałeś.
O kurde. Dobra, leci. Źle chyba to robimy. Jest. <coughs> Wyżej mi przywali. Dawaj.
Teraz.
Druga okazja.
Jeszcze raz?
No.
No.
Druga dopiero, przecież cały czas dobijałeś mi. Ach, jest, dobra. Szybko nam idzie, ponieważ mamy mało szans, więc... No. Dawaj.
O kurde!
O kurde!
Jest!
Ja!
Ach.
Dobra, przegrałem chyba już to.
I teraz się kręcenie wokół czapki.
Ja byłem... Nie, dalej, dalej.
Jeszcze da...
No. Dobra.
I teraz jest kręcenie?
No.
Dobra. To piłka, a gdzieś tu by musiała być, żeby nie oczerwiać.
O, trzeba
No co?
Dobra. To niech jest mniej więcej tutaj. Tak mi się wydaje, że można.
Dobra.
Albo nie. Dobra, jeszcze nie.
Dobra. A to będzie za daleko, bo już...
Dawaj, to kto pierwszy?
Ja.
1, 2, 3, 4,
Dam ci szansę, nie?
5, 6, 7, 8, 9,
Ile kółek w ogóle?
10.
10. No ale 20!
Dobra, ja będę miał 20, bo ja jestem starszy.
No nie, mam 10.
Tak, po 10, dobra. No to... A to wypadałoby tą piłkę ustawić, bo nie. Dobra.
Wypadałoby, no.
Raz. Dwa. Kurde. Trzy. Cztery. 5. 6. 7.
10.
8.
A.
9. Ja nie wiem.
No nie ma się zatrzymywania.
<laughs> Chwilę wycięcie, zaraz wracamy. Już jesteśmy, okej.
Siemanko, i teraz jeszcze zdecydowaliśmy się na jeszcze jedną konkurencję, bo dosyć szybko to zleciało i będą to karne. Bartek gotowy?
No.
Dobra. Pierwszy strzał.
A jest 5 strzałów.
Bartek. Skierowany na mnie kamerę, później.
I...
Ale nie! Nie, no ja rzucę powtórkę.
Jak trafisz wszystkie, no to jeszcze jednego musisz trafić, żeby mnie pokonać. Żebyś po prostu, jak ja trafię na przykład...
Nie, 5 muszę.
No.
Dawaj. O, kurde. Trochę za bardzo w ciebie trafiłem, ale dobra. Jeden strzał nie zbawia, jak to się mówi.
Ty jeden strzał trafiłeś, jeden nie, nie?
No.
A ja bym musiał mieć na przykład trzy trafione, a dwa nie, żeby cię prześcignąć, a tak
O!
na linii!
O!
Na linii!
O!
Stój, już trafiłeś 3 razy.
O! O!
<laughs>
O!
Już trafiłeś 3 razy.
O!
Dopiero jednego gola trafiłeś.
Zrób cięcie.
Koła słaba dupa. Powracamy.
Dobra. Prawie pośladki bolały, bo się wywaliłem.
Kowal jednego strzelił, a jednego gola, a dwa spudłował, jeszcze mu zostało 2.
No. Ty uważaj lepiej.
What the fuck?
Jest młodszy, więc... Ale nie no, należy mu się kara, nie?
A my nie zamówiliśmy o karę.
Nowe zasady.
Należą ci się mocne strzały. Człowieku.
Tylko uważam na moją nogę i na rękę.
Dobra.
I na brzuch.
Dobra, to ja zrobię w stylu takiego tego, lewego. Może mi się uda. Kurde, nie wyszło.
Stój.
Bo musiałem tak. Tak i tak, nie?
Aby 2 strzały trafiłeś na 5.
Co?
Już koniec.
Jeszcze jeden.
No jeszcze jeden.
Nie wyszło to dokładnie. Myśleliśmy, że będzie to trochę lepiej wyglądać. I tyle. Przepraszamy za to, że ogólnie tak się zachowujemy dziwnie i tak dalej, że to nam nie wychodzi. Bo trochę się nad tym namęczyliśmy.
Jeszcze jeden strzał.
No.
Dwa gole trafione na 5.
No i w razie czego piłka jest twarda, nie? Więc zobaczcie sami. Nie idzie nic zdusić. Mój kolega Paweł pokonał. I mój kolega Dawid skręcił, no stłukł sobie przez rękę.
Bo kolega Paweł strzelił Dawida.
No właśnie.
Paweł ma 16 lat, więc nie ma się.
Dobra. Gotowy? A zobacz, patrz, gołąb leci. Jest! Dobra. Okno.
Trzy strzały trafione na 5. No to dobrze.
Dobra. Teraz ty spróbuj przebić. Nie, nie przebijesz. Gdzie stąd? A no dobra. Stąd. A! Dobra, czyli już jeden pudło. Stamtąd.
Śmiali się.
Bo ja stamtąd strzelałem.
No nie, no dobra, stąd strzelę. Ale ty bliżej strzelałeś.
Nie.
Tak.
Dobra.
Jeden trafiony. Na raz.
Strzelaj to z tego, gdzie ja tutaj, czyli z tego pasku.
Dobra. Jeden trafiony na 5.
Dobra.
Dwa trafione na 5.
Kurde. Jeszcze biega ze mną. Dobra.
Trzy trafione na 5.
Co?
Trzy, czy jeszcze trafiłem? Jeszcze jeden muszę trafić, żeby się popaść.
Będzie remis, jak będzie remis, to dogrywam.
A ty masz trzy, no ty trzy trafiłeś.
No.
Ja teraz trzeciego trafiłem.
No.
No, jak teraz czwartego trafiłem, no to wygrałem. Ja!
Nie wygrałeś, dogrywka!
No.
Teraz ja.
Jeszcze dogrywka.
I po ile strzałów?
3-3, proszę państwa. 3 gole na 5 strzałów.
No, czyli remis.
Ciekawe.
I zobaczymy, ile strzałów po dogrywce zrobimy.
Co?
Ile strzałów w dogrywce chcesz?
No dawaj po 3.
Dobra. To co, lecimy? O!
I trafił.
Czwarty strzał trafiony na 3 strzały.
1 na 3. 1 na 3, zobaczymy, kto wygra. Zobaczymy, kto wygra. O, auto jedzie!
No, na pewno ja.
Szybciej, szybciej.
Oj.
Oj, zobacz, teraz szybciej.
On chyba nakręca. Albo nie.
Przepraszamy na chwilę. Powracamy. Dobra.
A.
Jeszcze jeden strzał. 4 trafiłeś?
Dobra. 1 na 3 na razie trafione.
No, 1 na 3 trafiony.
To może będę.
Bo wtedy było 5, bo strzelił 5 na 3, a teraz 3 na 1 strzelę. Więc ma już 4 punkty. Ja jeszcze muszę tego...
O kurde.
A, nie to.
3 na 1 i masz 4 punkty. Muszę mówić, ja mam 4.
Dobra, ja ci podam. A ty z karnego strzel. Jak będzie remis, to znowu dogrywka, tym razem dwa strzały.
No, jest ile? Ty masz 4 punkty na 3 trafione. Nie, ty masz 4 punkty na jednego trafionego. W tamtej konkurencji nie. W poprzednim razie trafił 3 na 5. Jakbyście mogli.
A teraz 1 na 3.
0,
Trochę się stresuję tą bramką, żeby nie w nos nie dostać.
Ach, Kowal już raz dostał w nos.
jeszcze jeden muszę trafić, żeby mieliśmy znowu dogrywkę. Ciekawe, ciekawe to będzie.
Jak ty trafisz, to ja wygrałem. Wygrałem. Szóstki wygrałem, nie?
No.
Nie, remis. Remis.
Wygra było.
Dobra, dam ci jeszcze jeden strzał bonusowy.
Dobra.
Dawaj, bo jesteś kontuzjowany.
Bonusowy strzał kontuzjowanego.
Dam ci fory. Ja. Dobra, dobra. To teraz ja się takiego sobie bonusowego strzelę.
Dobra.
I na bramkę też tak do beki się strzela. Już gotowy? O, kurde. Nie udało mi się. Dobra. Dobra. No to co? To tyle w dzisiejszym odcinku. Przepraszam, jeżeli był taki głupi i tak dalej. Nie chcieliśmy, ale wydaje mi się, że fajnie było coś takiego trochę poszaleć sobie. I kolejny taki odcinek być może w mojej urodziny znowu z Jakubem. No także to tyle. Trzymajcie się i lecimy z kolejnymi odcinkami. Już!
Dobra.